Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gościem Dnia Radia R S C, a dziś w studiu pani Bogusława Dylewska ze Stowarzyszenia Ars Iuventutis. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Niedawno spotkałyśmy się, by powiedzieć w ogóle o pałacowych spotkaniach z muzyką, bo ten rok bardzo wyjątkowy, jubileuszowy. To już piętnasta edycja, myślę, można tak powiedzieć, pałacowych spotkań z muzyką. No i odliczamy do pierwszego koncertu w tej piętnastej jubileuszowej edycji.
W piątek mam wielką przyjemność zaprosić Państwa na pierwszy z tych jubileuszowych koncertów. Będzie to recital chopinowski, który odbędzie się dwudziestego trzeciego. Tradycyjnie w piątek, nasze koncerty zwykle odbywają się w piątki, do pięknego miejsca, czyli do Pałacu Prymasowskiego, do sali bibliotecznej, gdzie będą rozbrzmiewać dźwięki muzyki Fryderyka Chopina.
Ten koncert będzie niezwykły nie tylko pod względem muzycznym i też takiej oprawy, ale przede wszystkim ze względu na historię, bo my już wspominałyśmy o tym, że to jest piętnasta jubileuszowa edycja, ale to cały czas ten pierwszy koncert w tej edycji jest nawiązaniem do pierwszego w ogóle koncertu, bo nie dość, że pojawi się ten sam artysta, co za, po raz pierwszy, to samo miejsce, ten sam instrument, więc to chyba taki trochę powrót do przeszłości, jednocześnie już z patrzeniem w przyszłość.
Dokładnie tak. Taki trochę sentymentalny powrót do przeszłości rzeczywiście. Zależało mi na tym, żeby takie koło stworzyć, prawda? Więc pierwszy koncert był dwudziestego lutego dwa tysiące dziewiątego roku. Grał na nim wtedy bardzo młody pianista Szczepan Kończal, który był tak prawie świeżo po zakwalifikowaniu się do półfinału wtedy piętnastego Międzynarodowego Konkursu Fryderyka Chopina. Więc to było już niezwykłe osiągnięcie. Z panem Szczepanem miałam przyjemność poznać się jeszcze w innym środowisku artystycznym i stwierdziłam, że byłby to świetny początek takiej imprezy poprzedzającej wtedy rocznicę urodzin Fryderyka Chopina, czyli w dwa tysiące dziesiątym roku mieliśmy taki międzynarodowy rok chopinowski, tak jak wcześniej mieliśmy rok mozartowski, e, ogólnoświatowy, prawda? Więc e, myślałam, że to będzie fajny moment, żebyśmy też włączyli się w obchody tego Międzynarodowego Roku Chopinowskiego, troszkę go poprzedzając, wyprzedzając poniekąd.
I udało się, ale nie da się ukryć, że przez piętnaście lat wiele się zmieniło. Ci, którzy wtedy się rodzili, dziś mają piętnaście lat. Ci, którzy świeżo co skończyli Akademię Muzyczną, dziś już są zdecydowanie dalej w swojej ścieżce zawodowej, w karierze muzycznej. I mimo że to taki sentymentalny powrót, to na pewno w tym koncercie będzie trochę nowości, trochę świeżości, trochę niespodzianek, bo to też piętnasta jubileuszowa edycja.
Mam taką nadzieję, dlatego gorąco Państwu polecam ten koncert i wszystkie pozostałe w tej jubileuszowej piętnastej edycji. Udało mi się i bardzo dziękuję, że pan prezydent miasta Skierniewic zdecydował się właśnie te piętnaste jubileuszowe pałacowe spotkania z muzyką objąć swoim patronatem.
Na pierwszy koncert, właśnie ten, który będzie w piątek, starałam się, żeby stworzyć taką uroczystą rzeczywiście bardzo atmosferę. Myślę, że będzie troszeczkę gości, łącznie z panem prezydentem, mam nadzieję. Będzie tort urodzinowy. Myślę, że w towarzystwie muzyki Fryderyka Chopina ten tort będzie <laughs> smakował jeszcze lepiej. Będziemy mieli też udostępnioną salę kaplicy w Pałacu Prymasowskim, więc będzie można w trakcie przerwy koncertu sobie też odrobinkę łyknąć historii naszego Pałacu Prymasowskiego. Muzyka Chopina myślę, że jest w każdym momencie dobra i wszyscy ją gdzieś tam nosimy w sobie, może nawet czasami nie wiedząc o tym, ale te melodie, które towarzyszą walcom, mazurkom, etiudom, balladom, skercom Fryderyka Chopina gdzieś tam w nas ciągle grają. Więc jak będziemy mogli posłuchać tej muzyki nawet któryś kolejny raz, to ona za każdym razem będzie inaczej brzmiała, za każdym razem będziemy ją inaczej odbierać, bo i my się zmieniamy, i pianista się zmienia, i okoliczności się zmieniają. Także myślę, że to jest taki dobry moment, żeby ten Chopin znowu w nas zagrał.
I to też taka piękna klamra w tej sentymentalnej podróży, bo pałacowe spotkania z muzyką powstały może trochę jako prezent na tą dwusetną rocznicę urodzin Fryderyka Chopina, a tymczasem tort pojawia się też z racji piętnastych urodzin pałacowych spotkań z muzyką, piętnastej jubileuszowej edycji. Więc to wszystko się przepięknie przenika i, i rzeczywiście wiele się zmienia. Niezmienne jest to, że nie brakuje chętnych, którzy chcą przychodzić na te koncerty, którzy chcą słuchać muzyki i którzy wracają też do tych sentymentalnych wykonań, do tych koncertów, które już za nami, ale cały czas też patrzą w przyszłość. A ta przyszłość znowu pięknymi dźwiękami się nam tutaj maluje, bo koncert pałacowych spotkań z muzyką to jedno, ale Stowarzyszenie Ars Iuventutis prowadzi też szereg innych działań, między innymi Ars w Atrium. I to też już tuż po tym jubileuszowym koncercie, kolejny w sumie w ciągu dwóch tygodni.
Tak. Bardzo się cieszę, że pani troszeczkę o tym powiedziała i nawiązała, ponieważ Ars w Atrium jest to takie bardzo malutkie dziecko Stowarzyszenia Ars Iuventutis, ponieważ rozpoczęliśmy ten cykl w zeszłym roku. Na razie mamy na celu zorganizowanie dwóch koncertów w roku i to nam się w zeszłym roku udało i myślę, że w tym również. Miejsce jest niezwykłe, ponieważ atrium naszego wspaniałego, odbudowanego albo przebudowanego Domu Kultury to też jest takie bardzo urocze miejsce. Myślę, że z wielkim potencjałem, także artystycznym, bo przestrzeń jest piękna i można tam łączyć muzykę z różnymi innymi sztukami. I tak nam się to udało w zeszłym roku. Że wspomnę tylko, że pierwszy koncert Ars w Atrium był połączony z Dniami Bułgarskimi, które odbywały się w Cekisie i grał taki świetny duet Aldo Duo, który ma już swoich fanów w Skierniewicach. Natomiast kolejny koncert z tego cyklu, który odbył się w październiku, był połączony z wernisażem malarskim pani Kochanowskiej.
Reginy bodajże, żebym nie zmieniła imienia.
Reginy.
Tam z kolei grała harfistka z flecistką, więc zestaw też był zaskakujący i intrygujący. I udało nam się w tym roku również połączyć to z cekisowskimi imprezami, bo pierwszy koncert z tego cyklu będzie szesnastego marca, czyli już króciutko po, po pałacowych spotkaniach z muzyką. I będzie to koncert, perkusja, jakiej nie znacie. Znowu będzie połączona z wystawą tkanin tym razem, ale nie chcę Państwa wprowadzać w błąd. Bliżej tego koncertu jeszcze się zjawię u Państwa i wtedy o szczegółach powiem. Natomiast znowu myślę, że ciekawa propozycja artystyczna, bo perkusję, instrument jako perkusja kojarzymy przede wszystkim z tym zestawem perkusyjnym, który towarzyszy w zespołach rockowych, tudzież różnych innych, ale jest bardzo ściśle jakoś tam z naszym wyobrażeniem o perkusji związany. Tym, tymczasem perkusja to jest mnóstwo innych wspaniałych instrumentów, marimba, wibrafon, ksylofon, werbel. I te wszystkie instrumenty zostaną Państwu szesnastego marca zaprezentowane. Myślę, że to będzie odkrywcze dla niektórych.
I myślę, że to też pozwoli rozjaśnić niektórym, kiedy słuchamy muzyki i słyszymy instrument, którego no nie jesteśmy w stanie rozpoznać po pierwszym dźwięku.
<laughs>
To będzie też taka bardzo dobra lekcja właśnie o tym, że te instrumenty są bardzo różnorodne, bardzo bogate i z pewnością wśród tkanin się ujawnią, może nawet bardziej uwydatnią.
Odczarują albo zaczarują niektórych słuchaczy.
Odczarują.
Mam taką nadzieję, tym bardziej, że będą grali bardzo młodzi ludzie, studenci lub absolwenci Uniwersytetu Muzycznego imienia Fryderyka Chopina. Wystąpi też kilkoro utalentowanych uczniów Samorządowej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia. Także to będzie mocna jazda, tak to nazwijmy.
I myślę, że to w ogóle rok dla Stowarzyszenia Ars Iuventutis będzie takim trochę rollercoasterem, bo rzeczywiście i piętnaste jubileuszowe spotkania, pałacowe spotkania z muzyką i małe dziecko, czyli Ars w Atrium, ale chociażby sama odległość czasowa organizacji dwóch, nie mówmy, że małych, bo jednak dość dużych wydarzeń, dwóch koncertów w przeciągu w sumie dwóch tygodni, to rzeczywiście jest, no, jest wyzwanie, zwłaszcza że wiemy, że marzec szybciutko przeleci i w kwietniu kolejne pałacowe spotkanie.
<laughs> A w kwietniu, dwunastego kwietnia już kolejne jubileuszowe pałacowe spotkania z muzyką.
No właśnie.
Też będzie się działo, ponieważ wystąpi zespół The Whoop Group. Jest to znana grupa skierniewiczanom. Też miałam przyjemność ją gościć na jednym z pałacowych spotkań z muzyką, kiedy to promowali wydanie swojej pierwszej płyty, a było to w dwa tysiące osiemnastym roku. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym trzecim panowie wydali kolejną płytę, równie wspaniałą i zaskakującą, więc myślę, że będziemy słuchali też materiału takiego miksu i z pierwszej płyty, i z drugiej płyty, a w pierwszej płyty, płyty furorę zrobiły Cztery pory roku Vivaldiego na cztery saksofony. To było naprawdę wielkie wydarzenie i brzmią te utwory, zdawałoby się, na tak odmiennej grupie instrumentów, fenomenalnie.
I niepowtarzalna okazja, żeby posłuchać, doświadczyć, zobaczyć na własne oczy, usłyszeć na własne uszy, bo wszystkie koncerty są bezpłatne, więc nie obowiązują żadne zapisy, nie obowiązują wejściówki, bilety. To jest po prostu dla Państwa, tak, żeby poznać nowe brzmienia, nowe kultury czasami, no i też nowe instrumenty.
Dokładnie tak, taka idea nam przyświecała w obecnych czasach. Jest to coraz trudniejsze, nie ukrywam tego. Natomiast bronimy się bardzo przed biletowaniem, ponieważ chcemy, żeby jak najszersze grono publiczności zechciało nas odwiedzać, zechciało korzystać, ponieważ na wszystkie koncerty staramy się sprowadzać artystów naprawdę bardzo wysokiej klasy, z ogromnym też, mimo czasami młodego wieku, ale doświadczeniem scenicznym, z wielkimi umiejętnościami wirtuozowskimi. Nie trzeba jeździć do dużych ośrodków, żeby posłuchać naprawdę dobrej muzyki. A jeszcze a propos Stowarzyszenia Ars Iuventutis, to warto podkreślić, że też za chwilę, bo na koniec maja zacznie się nasz kolejny, dwudziesty trzeci już Festiwal Muzyki Kameralnej i Organowej. Stowarzyszenie ze szkołą prowadzi też małą filharmonię, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo się dzieje.
I o wszystkim postaramy się powiedzieć na osiemdziesiąt osiem i sześć F M, ale myślę, że w małych dawkach, małymi krokami będzie zdecydowanie łatwiej, bo bogactwo tych koncertów jest naprawdę przeogromne.
Dokładnie.
Więc póki co zapraszamy Państwa w piątek dwudziestego trzeciego lutego do Biblioteki Pałacu Prymasowskiego na kolejny koncert w cyklu Pałacowych Spotkań z Muzyką, a wyjątkowy, bo pierwszy w piętnastej jego edycji.
Nie mogłabym tego lepiej ująć. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam i do zobaczenia dwudziestego trzeciego lutego. Dziękuję.
A ja przypomnę, że moim Państwa gościem była pani Bogusława Dylewska ze Stowarzyszenia Ars Iuventutis. Bardzo dziękuję.
Dziękuję jeszcze raz.